Cześć, to jest podcast Psie Sprawy, odcinek 40, sezon 4. Witam Was bardzo serdecznie w takim, może nie jubileuszowym, ale równym odcinku 40 czwartego sezonu podcastu Psie Sprawy. I od razu chciałabym Was przeprosić, że tak długo nie nagrywałam, że tak dawno nie było odcinków. Rzeczywiście dopadły mnie sprawy pracowe, dopadło mnie trochę życie i podcast zszedł na dalszy plan, co nie było moim planem i chciałabym powrócić do takiego bardzo aktywnego i regularnego nagrywania tych odcinków. Natomiast wiem, że nie zawsze jest to realne, wiem, że czasem przychodzą inne rzeczy, które muszą wtedy dostać priorytet, ale będę się starała, żeby tych odcinków było więcej, żeby były bardziej regularne i intensywne. No i dzisiejszy odcinek to będzie trochę taki odcinek chyba dla Was nudniejszy. <laughs> Wiem, że mniej lubicie takie odcinki, natomiast on będzie krótszy i on będzie zajawiał trochę to, co się będzie działo dalej. No bo musiałam sobie, słuchajcie, przemyśleć trochę, co chciałabym dalej robić z podcastem, jak chciałabym go prowadzić. Ta formuła, w której robiłam go teraz, wydaje mi się, że się trochę wyczerpała. I wydaje mi się, że to też nie było zbyt jasne, ten podział na sezony, czego jaki sezon dotyczy i tak dalej. Myślę, że to był taki projekt, który gdzieś tam zrobiłam i teraz chcę go zamknąć, ale nie martwcie się, podcast nie będzie zamknięty, podcast będzie dalej nagrywany, po prostu zyskuje nową formułę. I chciałabym dzisiaj trochę podsumować to, co robiłam do tej pory, opowiedzieć Wam, jak to będzie wyglądało i zachęcić Was oczywiście do dalszego słuchania i śledzenia Psich Spraw, bo będzie działo się sporo. Po pierwsze chciałabym Wam przede wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować, że już 2,5 roku jesteście ze mną i że wspieracie podcast Psie Sprawy, słuchacie. Jest Was naprawdę tutaj strasznie dużo, bo na samym Instagramie jest Was prawie 3000. Jest mnóstwo osób, które śledzą nas na Spotify'u, które śledzą na innych platformach streamingowych, więc za to na pewno niesamowicie dziękuję i dziękuję, że jesteście ze mną po prostu też tak na co dzień, że śledzicie to, co robimy. Do tej pory udało mi się nagrać 88 odcinków. Zwykle te odcinki trwają między 30 a 40 minut. Ostatnio są trochę krótsze, ale dla porównania te pierwsze były dużo dłuższe. No i tak jak mówiłam, na Instagramie śledzi nas prawie 3000 osób, co dla mnie jest dużą liczbą. Wiem, że w dobie Instagrama to pewnie są bardzo małe liczby, natomiast dla mnie to jest naprawdę wspaniały wynik, z którego jestem bardzo dumna, zwłaszcza że psie tematy i zwłaszcza psie sporty to nie są tematy bardzo popularne, raczej ciągle niszowe. No i jakie wnioski mam z tych 88 odcinków? Przede wszystkim trochę Nabrałam dystansu do tego, co chciałam promować na początku. Ja jestem bardzo związana z psimi sportami, robię z moimi psami psie sporty. Jakby też trochę się kształcę w tych kierunkach i staram się pracować nad sobą jako nad trenerem psich sportów. Natomiast nie jest to temat, który dla Was jest najbardziej interesujący. Wiem, że jest tu gro ludzi, dla których psie sporty są niezwykle ważne i oczywiście te odcinki będą powstawać. Natomiast dla większości osób te odcinki o behawiorze, odcinki ogólne są dużo, dużo bardziej ciekawsze. Co dla mnie też interesujące, bardzo lubicie recenzje produktów i często o nie pytacie. Bardzo dużo osób pisze do mnie, hej, jaką miskę polecasz? Albo hej, jakie szelki polecasz? Pokazywałaś kiedyś, czy mówiłaś o tym i o tym, czy możesz to nadal polecić? Więc to jest taki dla mnie sygnał, że poszukujecie konkretnych informacji i poszukujecie też wiarygodnych recenzji, które pozwolą Wam na przemyślany zakup. I mam nadzieję, że takie zakupy i takie właśnie przemyślane nabytki dla psów uda mi się tutaj promować i o tym za chwilę. Natomiast te recenzje produktów to jest coś, co będzie się pojawiać. Na pewno bardzo, bardzo dużo pytacie o problemy psów reaktywnych i życie z nimi w mieście. I też te storiesy, gdzie pokazuję, jak pracuję z Ozim, jak pracuję z Lemim, to są dla Was bardzo interesujące, zwłaszcza jeśli chodzi o behawior i wiem, że takich treści szukacie. Dzisiaj sobie przeglądałam też najlepiej słuchalne odcinki. No i jak w większości podcastów, to jest taka prawidłowość, że najbardziej słuchalne, najlepszą słuchalność mają te odcinki pierwsze, no bo każdy zaczyna od początku podcastu, co dla mnie akurat jest takie średnie, słuchajcie, bo te pierwsze odcinki rzeczywiście nie były w najlepszej jakości nagrywane, jeszcze wtedy nie siedziałam tutaj w mojej garderobie zamknięta, nie miałam takiego, no, w miarę dobrego mikrofonu, tylko nagrywałam do telefonu, więc te pierwsze odcinki nie są najlepszej jakości i boję się, że osoby, które, wiecie, ich słuchają, potem nie są nimi tak mega zainteresowane, jakby dalszym słuchaniem, no ale tak już jest, tego nie przeskoczymy. Natomiast rzeczywiście te wychowanie psów w mieście to jest coś, co w tych najlepiej słuchalnych odcinkach też się przewija i o tym będziemy sporo mówić, bo żyję w mieście, na razie niestety wyprowadzki nie planuję <laughs> i planuję dalej żyć w mieście, więc myślę, że te odcinki będą się pojawiać, bo są dla Was po prostu wartościowe, chcecie ich słuchać, są dla Was ważne, więc czemu nie? Te wychowanie psów sportowych to będzie temat, który też będzie się przewijał, bo ja widzę, że coraz więcej osób traktuje sport z psem trochę tak, jak sport w życiu człowieka. Ja też uprawiam sport, wiecie, w tym roku przebiegłam półmaraton, bardzo się do niego przygotowywałam i nabrałam takiego dużego szacunku do tego, co robię z psami sportowego, bo wymagało to ogromnych poświęceń ode mnie, ogromnego przygotowania. I tak samo jak ten sport wdrożony w życie totalnego laika, czyli mnie, dał mi bardzo dużo, Tak samo myślę, że sport wdrażany w życie psów laików, które na co dzień są takimi, wiecie, kanapowymi fafikami, może bardzo dużo wnieść. I ja bym chciała to propagować. Już robiłam dużo takich odcinków, które pokazywały, jak sport może poprawić relacje, zmienić życie z psem i chciałabym dalej o tym mówić, zwłaszcza że rzucanie piłeczki w parku to też może być sport, jeśli jest dobrze robione i z głową. Na pewno mam też takie wnioski trochę negatywne, <laughs> można tak powiedzieć, może bardziej pesymistyczne, które mówią mi, że rzeczywiście tak naprawdę większość z Was trafia na moje podcasty przez Spotify'a, co jest super. Natomiast Spotify jest takim medium, taką aplikacją, która ciągle nie jest doskonała i promowanie się na niej nie jest łatwe. Tak naprawdę nie ma zbyt dużych możliwości reklamowych, promocji podcastów na Spotify'u i dotarcie do Was gdzieś przez jakieś wyszukiwarki też nie jest proste, bo tak naprawdę prowadzone rankingi, w tych prowadzonych przez Spotify rankingach wygrywają podcasty kryminalne, podcasty takie informacyjne i bardzo ciężko się takim dosyć wyjątkowym i niszowym treściom przebić przez te rankingi. I to jest dla mnie też taka motywacja, żeby bardziej się promować na Instagramie, na innych mediach. A znowu, jak wiecie, Instagram i jego algorytmy to nie jest bardzo łatwa sprawa i to nie jest łatwo, żeby się przez nie przebić, bo wygrywają tam ciągle piękne obrazki i bardzo dopracowane wizualnie treści, natomiast treści, w których jest treść, <laughs> w których jest to mięso, którego szukacie, niestety na Instagramie nie mają takiego dobrego prawa bytu, jak te pięknie estetyczne treści. No i rzeczywiście dużo więcej czasu trzeba poświęcać na promocję, a mniej na merytorykę zostaje. I to jest dla mnie taki dysonans, z którym ciężko mi się pogodzić, bo ja jestem osobą, która zawsze więcej uwagi przykładała do tej merytoryki. Bardzo, bardzo dbam o część wizualną i to jest dla mnie w ogóle bardzo ważna część w życiu i swojego czasu nawet zajmowałam się takimi kwestiami wizualnymi. Pracuję zresztą jako osoba zajmująca się marketingiem, brandingiem, więc wyobrażacie sobie, że rzeczywiście jest to dla mnie ważne. Natomiast jeśli jest taki czas, kiedy muszę zainwestować albo w treść dla Was, albo w estetykę dla Was, to zawsze będę inwestowała w treść. No i rzeczywiście były pomysły na webinary, YouTube, jakieś tam mechanizmy wspierania twórców, ale brak na to czasu. Mam dwa psy, mam strasznie wymagającą pracę, mam drużynę, mam naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które dzieją się dookoła. Też nie ukrywam, że te przygotowania do półmaratonu, które gdzieś tam zaczęłam zimą, bardzo mnie wybiły z rytmu takiego regularnego przygotowywania psich spraw. Natomiast ostatnio podczas urlopu miałam chwilę czasu na przemyślenia, miałam chwilę czasu na zastanowienie się, co to ja bym naprawdę chciała robić z tym podcastem i mam solidny plan poprawy.
Mam już trochę taki rozpisany, że tak powiem, harmonogram, więc mam nadzieję, że wreszcie te moje zapewnienia, które zawsze Wam tu zostawiam, spotkają się z rzeczywistością. No, ale jak wiecie albo nie wiecie, to już wiecie, nie lubię narzekać i nie chcę się skupić na tym, co było, tylko wolę zaplanować rzeczy, które będą się działy i o tym teraz przez chwilę powiem. Przede wszystkim będziemy robić odcinek co 2 tygodnie, to się nie zmienia, tak będę starała się to robić. Wiem, że teraz czekaliście ponad miesiąc na nowy odcinek i nie jest on zbyt merytoryczny, tylko bardziej takie ble ble ble, <laughs> ale te plany pozostają niezmienne. Na pewno postaram się być aktywniejsza na stories, to jest moja wielka motywacja. Już praktycznie porzuciłam swojego prywatnego Instagrama i staram się wszystko robić na Instagramie psiosprawowym. Teraz będziemy dzielić odcinki nie ze względu na sezony, tylko ze względu na bloki tematyczne i zaraz te bloki tematyczne Wam przedstawię i to będzie nowa formuła podcastu. Ciągle będą pojawiały się odcinki na zamówienie, bo wiem, że to bardzo lubicie i to jest coś, na co bardzo czekacie, więc mam nadzieję, że będziecie ciągle zadowoleni i ciągle będzie Wam się podobało to, że możecie sobie jakiś tam odcinek zamówić i będziemy robić głosowania. Zacznijmy od tego, że do formuły podcastu zostaną dodane też wywiady, relacje z zawodów i odcinki spacerowe. Więc oprócz takiego klasycznego zamknięcia się w garderobie i nagrywania, będę dodawała też wywiady z różnymi twórcami, z ważnymi osobami w psim świecie, czyli wrócimy sobie trochę do formuły z sezonu pierwszego. Oprócz tego chciałabym Wam dodawać relacje z zawodów, czyli to będą takie krótkie urywki, krótkie odcinki dodawane właśnie jako relacja z najważniejszych zawodów, które się odbywają. I pierwszymi zawodami będą Mistrzostwa Europy w Czechach, na które jedziemy za 3 tygodnie, więc za około 1,5 miesiąca oczekujcie właśnie takiego pierwszego odcinka z zawodów. No i będą się pojawiały też odcinki spacerowe. Z racji, że mój piesek reaktywny już jest dużo mniej reaktywny, będę chciała Wam trochę opowiadać, jak do tego z Ozim doszliśmy i będę o tym opowiadała ze spacerów, więc będziecie mogli trochę na żywo słyszeć, co z Ozim robimy na spacerze. I teraz chciałabym Wam przedstawić 4 bloki tematyczne, w których będziemy się teraz poruszać. No i nie zapomnijmy o tym piątym, czyli odcinku na zamówienie, który będzie się pojawiał też raz na jakiś czas. Jeszcze nie wiem raz na jaki. Myślę, że co najmniej raz na 3 miesiące taki jakby blok będzie się pojawiał. 4 bloki, do których chciałabym Was zaprosić przy słuchaniu podcastu Psie Sprawy, to będzie behawior, czyli coś, o czym mówiłam, co jest dla Was najbardziej interesujące, sport, akcesoria, psie gadżety i pies w mieście. Każdy z tych bloków tematycznych będzie oznaczony inną ikonką i ta ikonka będzie pojawiała się na Instagramie i na Spotify'u oraz będzie to oznaczone w odcinku. Jakby, co ma na celu takie oznaczenie? Chciałabym, żebyście jeszcze bardziej selektywnie podchodzili do treści i jeśli na przykład nie będziecie chcieli słuchać o psich gadżetach, bo Was to nie interesuje, albo jeśli nie będziecie chcieli słuchać o sporcie, bo to też nie jest temat dla Was, to będziecie mogli sobie już na poziomie tytułu odcinka lub na poziomie postu na Instagramie czy storiesa zobaczyć, o czym dany odcinek będzie i słuchać go albo nie. Pewnie większość twórców złapałoby się za głowę i powiedziało, przecież ucinasz sobie zasięgi i ucinasz sobie słuchalność. No nie, ja szanuję moich odbiorców i chciałabym, żeby dla każdego trafiło się coś miłego. Wiem, że też dużo z Was korzysta z Spotify'a w taki sposób, że dodajecie sobie odcinki do playlist, zostawiacie je sobie na później, ściągacie je sobie i tak dalej. Więc chciałabym, żebyście mieli możliwość tutaj takiego łatwiejszego podchodzenia do jakiegoś szeregowania tych odcinków. Patrzę sobie na zegar. Słuchajcie, mamy nagranych już 13 minut i chciałabym, żeby ten odcinek nie był jakiś bardzo długi, bo on jest niezbyt ciekawy. Ja przyznam to sama, to nie jest ciekawy odcinek. To jest odcinek trochę dla mnie, żeby oddzielić to, co było, te odcinki, które już nagrywałam, od tego, co będzie teraz. Myślę, że będziecie zadowoleni. Myślę, że ja będę zadowolona z tego, jak to będzie prowadzone i mam nadzieję, że będziecie tu ze mną ciągle, że będziecie dalej słuchać Psich Spraw, że będziecie pisać do mnie, wysyłać swoje problemy, pytania. To jest coś, co bardzo mnie motywuje do działania, co daje mi dużo energii, co sprawia, że ej, no po prostu chce mi się to robić, chce mi się dla Was nagrywać. A uwierzcie, że w takim okresie letnim, kiedy jest piękna pogoda, ma się ochotę wyjść na spacer, po prostu pobyć gdzieś na zewnątrz, zamknięcie się tutaj w dwumetrowej garderobie nie jest najłatwiejszą rzeczą. Natomiast ta motywacja, która przychodzi od nas, naprawdę bardzo dużego kopa mi daje, żeby to robić i mam nadzieję, że uda mi się powrócić do regularności, którą miałam na początku i ciągle dostarczać Wam wartościowe treści. Bardzo dziękuję Wam za słuchanie tego odcinka i zapraszam na kolejne już w zupełnie nowej formule, o której właśnie Wam opowiedziałam i która, mam nadzieję, będzie dla Was fajna, interesująca, satysfakcjonująca, przynosząca Wam dużo nowej wiedzy, ale też dużo fanu. Tak, mam nadzieję, że wszystkie te obietnice uda mi się spełnić. No to dziękuję bardzo, miłego dnia, do usłyszenia.